Witam z tej strony Bondzio, witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Tak, w moim domu już jest łóżko. E, a po pierwsze, co sobie zrobimy? To będzie taki luźny odcinek ogólnie. Ym, mam plany na wieżę obserwacyjną, a ona będzie, tylko musimy sobie podpisać, gdzie ona tam będzie tabliczkę, teren na wieżę. To już sobie idziemy. A pokażę wam dokładnie, gdzie będzie ta wieża obserwacyjna. Więc wejdziemy sobie o tutaj. O, i tu będzie ta wieża. Ładne widoki ogólnie są tutaj. Wszystko pięknie widać. O, patrzcie się, jakie widoki. A tutaj w przepaść. No to dobra, tu będzie ogólnie ta wieża. Postawię sobie tutaj, o. I napiszę W I E Ża. Wieża i niech będzie tu pochodnia jeszcze. O. To tu będziemy mieć wieża, a teraz idziemy sobie coś zrobić, bo będziemy ulepszać nasze podwórko. Może jakiś ogród zrobimy, no znaczy no ogród miał być i musi być, i płot, i w ogóle żywopłot jakiś. Ale najpierw to pójdziemy sobie tędy, bo coś zauważyłem tam z daleka. O. I nie uwierzycie, tam jest ten, chyba trzcina cukrowa. Moim zdaniem. Musimy sobie tam pójść. O, tu jest lód. Mamy to. Wezmę sobie, tutaj to zniszczę. O, przyda się, przyda. O, dobra, wracamy, wracamy już. Yy, no i co? Na sam początek to zobaczymy, co u naszej kury. Jak się czuje? Dobrze jest, jest wspaniała. Yy, dobra. Robimy to podwórko, no nie? Ale potrzebuję dużo tego, bruku i to, to, tamto. Dobra, najpierw to potrzebuję y, dirta, żeby tutaj wszystko pięknie wyrównać. Muszę wykopać ten piach, bo piach to brzydko wygląda tak dziwnie jakoś. No i tutaj będzie ziemia. O. Weźmiemy sobie, zrobimy tutaj. Ogólnie to trzcina może nawet tu nam rosnąć. Bo ona chyba na piasku rośnie, tak? Nie, na piasku nie rośnie, a, a tutaj będzie rosła sobie. Pach, pach, pach. O, niech sobie tutaj rośnie. Ogólnie, a my tu sobie wszystko wyrównamy. Po prostu. Bo mam fajne pomysły i trzeba je zrealizować. O, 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 o. Chociaż będę miał trochę piachu. Tak, tak, tak. O.
Ale piach się też tu przyda, bo może kaktusy, jak będę miał, to zasadzę je na tym piasku przy wodzie. Będą sobie rosły. O, git, git. Yy, dobra, tu jest tak, tak, tak. No ładnie, ładnie, nie powiem. Ale tu powinno być równo, tak, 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 tak. O. Akurat mi się ziemia kończy, kurczę. O jacie, co jest? Ej, gościu! Jakiś się pojawił nie wiadomo skąd. Gdzie on jest? Ty, gościu spadł! Nie no, nie no, jaja jakieś. Go, co, co, co tu się dzieje? Ej, co on niewidzialny jest? Dobra, a co oferujesz, gościu? Nie mam szmaragdów. Kurde, nie mam szmaragdów. Sorry, nie, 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 nic z tego nie będzie. Papa, idę spać. Ty, on się teleportował znikąd. Co on zrobił, ten gościu? Dobra, trzeba iść spać, bo już się noc robi. Ja cię, ale to by było dobre. O, ustawiono punkt odradzania. O, mamy dzień, dobra, jest. No to do roboty. Ej, co nie... Ej, gościu! Ale muszę więcej ziemi sobie wykopać ogólnie. Ale fajnie to jest. Dobra, może nie zrobię sobie łopatę ogólnie. Ej, a co on będzie tak chodził za mną teraz? Ej, gościu. Dobra, idę sobie łopatę zrobię. A. Kurde. Siekiera. Dobra, i utniemy sobie parę drzew. O, to na przykład. Bo muszę coś zrobić, w crafting muszę zrobić. Nie no, nie, nie będę ci tu wpuszczał, gościu, co ty. Okej, tutaj niech będzie. Eee, dobra, co... Ej, bo wyszłem z rytmu, co ja miałem zrobić? A, łopatę, dobra. A, jeszcze jedną zrobię. Okej.
Mm. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Wychodź, wychodź. Nie będę taki. To jest... Ma być dobre, a nie... O. No i git. Jest okej. Okay. E, dobra. Ogólnie to tutaj, no nie, jak jest tak, tu będą, tu są schody ogólnie. Okej. Eee, jeszcze tutaj, o, i teraz schodki. Pach. E, ładnie to wygląda, szczerze mówiąc. No super. E, tu będzie mur, znaczy nie mur, tylko taka ściana, ale zresztą zobaczycie, co zrobię. E, idę teraz kopać. Ile mam kilofów? E, jeden tylko, dobra, to sobie zrobię więcej. Tylko nie wiem z czego. A, dobra, mam. Dobra, to lecę do kopalni. Okej, więc tak, płotek będzie z bruku. Mam na razie dwadzieścia pięć yy, tego, yy, tego płotka, ale muszę sobie zrobić więcej, więc jedziemy. Może tyle starczy. O! Yy, no i sobie wypalamy bruk. Sami zobaczycie zresztą, po co mi takie coś. O i tu się też wypala. Dobra. Mm, po to mi jest potrzebne to, aby mieć kamienne cegły. Oczywiście wierzba, yy, znaczy wierzba. Wieża będzie z tego, ale potrzebne mi to jest, yy, zaraz wam powiem. Tylko wezmę łopatę. Dobra, tutaj będzie tak. O, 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 o. Aj, co ja robię, kurczę. Dobra. Okej. I dalej to będzie. O. Nie wiem, dokąd by ten płotek był. A, już wiem. Wiem, co zrobię. Czekajcie, widzowie. Jak jest tak, to może tak niech będzie. O. Mam trochę ziemi, więc spoko. O, o! Dobra. Wezmę sobie jeszcze tutaj. Tylko żeby ten gość mnie nie zepchnął. <laughs> O. Tak będzie. Jeszcze trzeba tam zrobić tak.
Właśnie tak to będzie wyglądać. No. Tu jeszcze ziemią muszę zakryć, ale... Mm. O. I teraz w tamtą stronę, dobra, żebym tylko nie spadł, żeby mnie nie zepchnął. No muszę sobie więcej ziemi nazbierać ogólnie. Bo mam mało, bo muszę tu zapełnić to ziemią, bo szczerze mówiąc. Chociaż nie muszę tak robić, mogę tak zrobić. Ej, gościu, wychodź stamtąd. Nie chcę cię tam zablokować. No tak. Wychodź, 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 wychodź. A niech to, skończyła mi się ziemia. Dobra, idę kopać ziemię. Wychodź, gościu. No. Nie pchaj mnie. Więcej ziemi potrzeba, więcej ziemi. Jak to wygląda? Dobra, jakoś to będzie. Idę po więcej ziemi. Może tutaj sobie wykopę ten płot. Czy robimy jeszcze tak? Yy, tak, tak. I dopiero... Czy może... Po prostu tak, tak, tak. Dobra, przeszkadzają. A w ogóle to ja idę spać już, bo jest noc. Git. Okej, idę, idziemy spać. No to ja już wiem, jak to będzie. Tak, tak. O, tu jeszcze będzie żywopłot ogólnie. I to będzie ładnie wyglądać. O, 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 o. I o, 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 o. Tak to będzie mniej więcej wyglądało. Na razie dotąd. Mogę tam dalej oczywiście, ale na razie to niech będzie dotąd. Jak to przerwę, to nie będzie tego wodospadu, kurde. Mogę zrobić i jedynie takie... Zresztą wam pokażę, co mogę zrobić. Tak, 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 tak.
O, dotąd gdzieś będzie. No płotek będzie fajny, fajny będzie. O, tu będzie to wejście. Ciekawe, czy można zrobić jakbyś do tego... Albo mam pomysł. To bardzo fajny pomysł. Zrobimy tak. Tak, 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 tak. I tak. O, żeby nikt nie weszedł. I tu będzie wejście. Oho, dy, dobry pomysł, szczerze mówiąc. Taka brama. Tylko potrzebuję drzwi, więcej drzwi. A do tego trzeba drewna. To muszę zrąbać drzewo jakieś. To idę. Yy, idę sobie tam przez kopalnię pójdę. E, no fajnie to będzie wyglądać. Szczerze mówiąc. Dobra, idziemy. Te drzewo zrąbać. Okej, tutaj jest jakieś drzewo, widzę. Bo potrzebujemy ten, y, drugich par drzwi. Git, o. Mam już to? O, mam tutaj, zrobiło się i tutaj też. Demowe deski, no ciekawe. Okej. Okay. Zjem sobie. Jakby to zrobić? Tak, tak, nie. Ajajaj, co ja robię? O. O. I teraz dopiero. Z, y, to będzie... Kurczę, nie mogę wskoczyć. O! I teraz dopiero te drzwi. Pach, pach. O, i git, git. Dobra, udało się. Jak to wygląda z tej perspektywy? No ekstra, e, no super. Mi się podoba ogólnie. Ten gościu chodzi tutaj, dobra. Okej. Mm, tu zrobione, to jeszcze mus-, muszę coś zrobić. Mm. Ogólnie. Żywo... Dobra, inaczej. Y, tu sobie później dokończymy ten płot i w ogóle. Y, teraz sobie żywopłot zrobimy. Żywopłot to będzie łatwo zrobić ogólnie.
Okej, nożyce. No, to się robi łatwo, tak. O. Mhm. I sobie utniemy. No, żywopłot będzie z tych, z, z liści drzew. O, o, proszę bardzo. Mamy pierwsze. Dobra, tniemy, tniemy. Żeby żywopłot był, ładnie będzie ogólnie. O, o tutaj mogę uciąć. Mogę później też y, gdzieś zrobić labirynt z takiego żywopłotu, szczerze mówiąc. No. Dobra, tyle mam. Czyli dużo. Dobra, idziemy. O, i to będzie właśnie tak wyglądało. Ten żywopłot. O, o. Nie wiem, na jaką jeszcze tego yy, wysokość go brać. A dobra, to jeszcze wyżej niech będzie. No. Jeszcze jedna wysokość taka i będzie. A równo z tym niech będzie w sumie. O. Okej. Jeszcze tutaj. No i co? No i git, fajnie to wygląda. Ekstra. A to mój kolega. On będzie mi sprzedawał za szmaragdy różne rzeczy, fajne. No, dobra, dobra. <clears throat> A, zapomniałbym, jeszcze tutaj trzeba ten... O. O, dobra, a jeszcze tu. Muszę dociąć, kurczę. Dobra, to idę. Okej, idę, idę dalej. O, tutaj na przykład. O, pięknie, pięknie, pięknie. O. No i teraz jest super. Dobra, o. Tak to będzie wyglądało. Jeszcze tutaj.
No i git, super jest, dobra. Zobaczę, jak to wygląda ogólnie. A, tu jeszcze pochodnie powinny być. O. Ty, no i super, ładnie to wygląda ogólnie. O. Mogę sobie wejść wyżej. No, ekstra, ekstra. Kończymy, widzowie. Kończymy już ten odcinek ogólnie. A i tak sporo zrobiliśmy. Szczerze, szczerze mówiąc, to mogę jeszcze tutaj sobie, o, pyknąć to. A jeszcze tu muszę, dobra. No dobra, jedzie, kończymy. Jeszcze się pójdę przespać, żeby był dzień. I kończymy odcinek. No i okej. Okay. Dobra widzowie, ja już ogólnie będę kończył ten odcinek. I piszcie w komentarzach, czy dednąć tego yy, randoma tutaj. Yy, to... Więc jeśli wam się podobało, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!